Opowiem ci o czymś. Jeszcze trzy lata temu byłem zwykłym chłopakiem, takim jak wszyscy inni, ale ja byłem uzależniony od walenia konia. W czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego przeszedłem na całkowity nofap, który trwał do maja tego roku. Moje doświadczenie pokazało mi szokującą prawdę na temat nofapu, którą ci w tym filmie przekażę, a żaden inny youtuber ci nawet nie wspomni. Ponadto pokażę ci, w jaki sposób nofapowi youtuberzy bezczelnie pokazują na temat nofapu całej w sumie prawdy. Ale zanim to, to cofnijmy się trochę w czasie, bo prawdopodobnie przeszedłem taką samą drogę jak ty. Jak kiedyś jeszcze regularnie waliłem konia, no to raz na jakiś czas po zwaleniu odczuwałem wrażenie, że to, co robię, nie jest wcale dla mnie dobre. I równie dobrze pamiętam też pierwsze filmy na temat nofapu, które <laughs> widziałem na YouTubie. Oczywiście widziałem jakieś filmiki Hamzy, no i jakieś inne, <laughs> kurwa, nie wiem, jakieś nofap benefit timeline i inne z***ne filmiki tego typu. No i początkowo byłem oczarowany. Ciężko jest nie być oczarowanym, jak mi obiecują, że po dziewięćdziesięciu dniach będę <laughs> kurwa latał. Problem w tym, że prawie wszystkie te filmy to jest ostre ścierwo. Otóż nofap w niemal każdym filmie z tego typu jest pokazywany jak jakaś supermoc, podczas kiedy w rzeczywistości tak naprawdę daje ci dwa zauważalne rezultaty. Po pierwsze zwiększa twoją samokontrolę, a po drugie w pewnym sensie zmienia to, w jaki sposób postrzegasz dziewczyny. To wzrost samokontroli jest największą korzyścią z nofapu, która jeśli już to wspiera rozwój w innych obszarach twojego życia. Wiem, że większość widzów się z tym nie zgodzi, no bo w większości macie sprane mózgi, ale ogólnie nie wierzę, że inne korzyści, które daje nofap, są jakkolwiek znaczące, no poza tą dwójką, o której mówiłem wcześniej. Szczerze mówiąc, to nawet ta zmiana postrzegania dziewczyn nie zawsze musi być jakoś dobra, nie? Na przykład u mnie to doprowadziło do tego, że w lutym tego roku, jak sobie z ziomeczkami w samochodzie przeglądaliśmy Tindera, no to ja byłem napalony na każdą laskę, którą widziałem i z chęcią bym ją po prostu wy... Kurwa. A w ogóle niesamowite też jest to, że wiele ludzi myśli, że jak sobie znajdą dziewczynę, no to to jest zasługa nofapu, nie? To, czy będziesz miał laskę, będzie zależało w głównej mierze od twojego charakteru i od tego, w jaki sposób z nią rozmawiasz. Wniosek z tego jest taki, że spośród wszystkich rzeczy związanych z samorozwojem nofap jest raczej nieznaczący. To znaczy lepiej jest się zająć, nie wiem, finansami, siłownią, czytaniem książek, rozwojem charakteru, niż oglądaniem cały czas filmików o nofapie i przejmowaniem się tym, że zwaliłeś konia tydzień temu. Musisz skumać, że nawet jak widzisz filmik, jak jakaś osoba pokazuje, jak bardzo się rozwinęła na nofapie, no to ten rozwój jest spowodowany no, rozwojem innych obszarów życia, nie? A nie samym nofapem. To, co mówię, nie spodoba się bardzo sporej liczbie osób, wręcz ich to zaboli, no bo no zdajesz sobie sprawę, że przez ogromną liczbę ludzi nofap jest traktowany jak jakiś kult. Takie nastawienie do nofapu jest spowodowane tym, że branża youtuberów samorozwojowych no jest, jest obrzydliwa, jeśli chodzi o nofap. Szczerze mówiąc, ci youtuberzy albo nigdy nie byli na długim nofapie, albo mają po prostu zryty łeb od oglądania Hamzy i pierdolą głupoty. Dlatego nie oglądaj ich filmów. I żeby nie było, ja też kiedyś byłem jednym z nich, bo wierzyłem w mocarstwowe wizje o nofapie. Z tego okresu na moim kanale jest film jak nofap odmieni twoje życie i w nim prawdopodobnie też gadałem takie głupoty.
No i generalnie nie polecam go. Widzę jeszcze jedną możliwość i ogólnie ci youtuberzy mogą specjalnie to koloryzować, żeby nofap się lepiej klikał. W sensie spójrz, że nofap jest tak naprawdę dość czułą kwestią, bo dla sporej części chłopaków walenie konia to jest jedyny moment intymnej przyjemności, a z drugiej strony też nofap jest bardzo łatwy do wprowadzenia, no stosunkowo łatwy, bo nie musisz ani wydawać pieniędzy, ani jakoś intelektualnie się męczyć. Może się wydawać ogólnie, że nofap jest takim dobrym punktem startowym na tym self-improvemencie całym, nie? No i okazuje się, że to, co mówię, ma odzwierciedlenie w statystykach, bo jak przeglądałem sobie różne kanały samorozwojowe na polskim YouTubie, no to no spośród tych, które ja znam oczywiście, no bo ja też nie jestem nieomylny, no to tematyka nofapu zawsze się dobrze klikała, no i filmy o nofapie są, jednej, są jednymi z lepiej oglądanych filmów. No i podtrzymując ten mit o nofapie, ci youtuberzy tak naprawdę sobie gwarantują wyświetlenia na przyszłe filmy. Ale no też ja nie będę zgrywał bohatera, no bo szczerze mówiąc, robiąc ten film sam z tego korzystam, jak chcąc nie chcąc, nie? Ale reasumując, chodzi mi o to, żebyś, nie wiem, nie szedł hejtować jakoś tych youtuberów czy coś. Po prostu mi chodzi o to, żebyś ślepo nie akceptował tego, co widzisz na YouTubie, co ci ktoś inny mówi, tylko żebyś zawsze o wszystkim myślał. Szczerze to nawet tego filmu nie powinieneś ślepo akceptować, tylko powinieneś go samemu sobie przekminić, nie? Teraz odpowiemy sobie na pytanie, czy walenie konia jest jednoznacznie złe. No i uwaga, nie jest. Nie jest złe oczywiście, jeśli zachowasz w tym umiar, no bo jak wiadomo, nie można z niczym w życiu przesadzić. Możesz się teraz oburzyć i mówić, że no przecież widziałem jakieś badania dotyczące niespuszczenia się i nie wiem, bla bla bla. Mam w to wyjeba. Ogólnie w maju wprowadziłem u siebie taką zasadę, że mogę sobie zwalić konia raz na dwa tygodnie, no i waląc z taką częstotliwością, szczerze nic się nie zmieniło. Dosłownie nie dostrzegam ani jednego negatywnego efektu tego. Walenie konia samo w sobie nie jest szkodliwe. Szkodliwe są dwie rzeczy. Zbyt częste walenie konia i oglądanie pornografii. Ale no też pamiętajmy o tym, że nie trzeba oglądać pornografii, żeby <laughs> zwalić sobie konia. No i też zaznaczmy, że ja nie uważam, że jak ktoś jest uzależniony od walenia konia, to wyjebane. Wręcz przeciwnie. Jeśli jesteś uzależniony od walenia konia, no to to jest oznaka słabości charakteru i konieczności poprawy. Jeśli więc jesteś uzależniony od masturbacji, no to nofap może pomóc ci pokonać to uzależnienie.